Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Sąsiedzi z Szpakowa, w odcinku 25. No i co, widzowie, jak widzicie, siedzę oczywiście w naszym pięknym Forszajku, pięknym tutaj diliżansie rozpusty. No i prasujemy sobie słomkę tutaj z poprzedniego odcinka, gdzie kosiliśmy pszenżytko. No i dzisiaj, widzowie, akcja zbieranie tej słomy. Większość, czy nawet chyba wszystko idzie na sprzedaż, także to będziemy sobie dziś ogarniać, może już nawet się coś uda sprzedać, bo tam już mam dogadane, także to w dzisiejszym odcinku. No ale co, widzowie, na samym wstępie oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika wraz z dzwoneczkiem, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. No a jeżeli łapka oczywiście zostawiona, no to możecie skorzystać z podbijania filmu. Będę bardzo wdzięczny. No i też jakiś hashtag byście mogli, widzowie, śmiało napisać. A hashtagiem niech będzie hashtag słoma, bo w sumie tak wychodzi, a ja wam przypnę serduszko. No i wpadajcie oczywiście do opisu na TikToka, Discorda, drugi kanał. No i do chłopaków, do sąsiada, wszystko tam znajdziecie. No a my co, widzowie, my sobie sprasujemy. Sprawa wygląda tak, że sprasujemy. Wtedy wam raczej chyba zrobię cięcie, nie będę już robił timelapse'a, tylko wam zrobię cięcie. Będziemy blisko gospy, to wtedy się odpalę. Wtedy, widzowie, bierzemy Władzia, no i wtedy to już bierzemy się za to zbieranko tej słomy. Nie wiem, ile nawet tych belek jest z tego wszystkiego. Pewnie wszystkiego tak jak dzisiaj nam się nie uda zebrać, bo jest tego trochę. No ale to zobaczymy, jak to będzie po prostu i tyle. No tak, tyle ile zdążymy, tyle zdążymy. No a my sobie prasujemy tutaj elegancko. Jest prasowanka słomy, jeszcze odcinka waszego nie było, także chcę odbębnić, żeby był. Oj, czekajcie, widzę, bo się kurde belka zaklinowa. Pyk. Z tymi belkami, jak to Sipma, jak to Sipma. Widzowie, to chyba raczej ostatni sezon, bo mam plany, widzowie, są plany na tutaj gospodarkę. Mało wiele hektarów mamy też już więcej, więc śmiało można inwestować, ale hektary na pewno jeszcze jakieś się pojawią. To nie jest tak, że już nic nie będę kupywał, bo to, widzowie, z hektarami to trzeba, wiecie, brać póki są i załatwiać, bo potem będzie problem i no i nie będę miał wtedy tych hektarów.
Też widzowie, poza odcinkiem udało mi się sprasować słomę, czy no wiecie, pokosić łąki, sprasować, owinąć. I owijarki widzowie nadal nie kupiliśmy z sąsiadem, bo no nie ma żadnego fajnego ogłoszenia. Na razie póki co albo są gdzieś daleko, a wiecie, po owijarkę też nie ma po co tak daleko jechać. To jest tylko owijarka. No i właśnie czekamy gdzieś tutaj w okolicach, żeby to kupić. No i te propozycje co były, no to albo żeśmy się zgapili, bo tu żniwa i nie było czasu, albo no po prostu, no po prostu widzowie, co ja wam powiem, no po prostu nie było czasu. No i tyle wam powiem. Więcej o tym. No tak by wyszło. No ale co odleczy, to nie uciecze, na pewno ją kupimy. Też wiadomo, w okolicy są, nie? Ale w takich pieniądzach, że to szkoda gadać. Bo niektórzy ludzie to naprawdę tyle pieniędzy chcą za te wszystkie rzeczy, a nie wiem z czego to. Dlatego będziemy widzowie musieli właśnie sobie poczekać jeszcze trochę z tą owijarką. Póki co pożyczamy od znajomego. Problemu nie robi, zawsze tam widzowie wiecie. Tadzio albo inny kolega przybędzie na stół, czy tam zupka krupnikowa i wszystko jest dobrze. Także tak to wygląda. My sobie lecimy. To ile nam zostały? Dwa pokosy. Ten to taki lichy. Tutaj z klina wyszło i trzeba było wyrównać. No i widzowie co, szybkie prasowanko, no i wtedy zbieranko tej słomy. Bo no trzeba to sprzedać, żeby pieniążki były, bo widzowie stan konta, no taka lekka bida jest klepana przez nas. A i widzowie dmuchawę kupiłem. Taką armatkę za 2,5 tysiąca. Także to już są też uregulowane, wam pokażę, jak będziemy przy gospie. No i powiem wam, bo musiałem, bo chciałem, już te klepicho trochę też mnie męczyło. A miałem jedno właśnie miejsce niezagospodarowane w stodole, tam na tym stryżku takim mini. Uszczelniłem deski i tam po prostu wysypałem. Tam pszenżytko jest. Pszenżyto mam jeszcze też jedno do skoszenia, ale to już pewnie wam oszczędzę tego, będziemy już się kukurydzą zajmować. Też muszę właśnie widzowie na header nazbierać i kupić. I widzowie, powiem wam, że ciężko jest znaleźć ten header i będę chyba zmuszony kupić bizonowski i po prostu przerobić pod Forshaja, żeby to pasowało, bo no nie ma kurczę tych headerów. Więc w następnym odcinku pewnie przyjedziemy. Nie wiem, czy to z przyczepką pojadę, bo nie wiem, jak to tam wygląda, czy w ogóle będzie z ładownością, ok.
A jak nie będzie, to wezmę po prostu od znajomego lawetę i podjedzie się szybko, cyk cyk i tyle. Także widzowie, bo od bizonów jest trochę tego. Dlatego tak to wygląda, no ale co widzowie, my sobie lecimy na gospę. No i widzimy się, jak już będziemy blisko, pewnie jeszcze pod sąsiada pójdziemy, żeby nam pomógł. Więc tak to będzie wyglądało, więc widzimy się zaraz. Dobra widzowie, jak widzicie, ja już pędzę ze Sipmą naszą, Forszajkiem, żebym tutaj zajechał. O, sąsiad widzę już ładował, bo już dzwoniłem do niego, bo mówiłem ten, ale stwierdziłem, no, że po co czas marnować, to już niech tam podjeżdża, poszczepia cały zestaw, niech już załaduje i już niech jest zrobione. Też pewnie do sąsiada jeszcze się będę musiał wybrać, będę musiał sprasować, o tu widzę, ta właśnie dmuchawa jest. Taka armatka piękna. No udało się za 2,5 koła, fajną wytrzasnąć, tylko musiałem widzowie rury dokupić i... Czekajcie, tylko tutaj sobie zrobimy tak, o, dobra. Krowy jak widzicie sobie chodzą. Widzowie, też za niedługo podejmę się naprawy tego tutaj, co widzicie, o, że tutaj sobie tak chodzą. Mam nadzieję, że mi się to uda. Są dwa uda, albo się uda, albo się nie uda, także widzowie, trzymajcie kciuki. O, w sensie, co ty się tak czaisz do tego samochodu?
A, próbuję podsłuchiwać, co tam gadasz.
A, gadam, że mikrowy uciekają od tego.
A. Ja chyba wiem, od czego to już jest.
Muszę tam tego. Da? To mi powiesz później.
O, to ci powiem później.
Dobra, to siadaj do tego ciapka, ty ja nie pamiętam, kiedy ciapkiem ostatni raz coś robisz.
A właśnie sam nie pamiętam.
O kurde, to już odpalony był.
No, odpaliłem, jak żeś szedł tu w tą stronę. A kaj to w ogóle lecimy?
Tutaj mamy ten, jakby naprzeciwko te pole moje takie wąskie. Teraz jak jedziesz.
A, wiem.
Tam weźmiemy, bo tam chyba też jest chyba 5 belek. No nie wiem, czy wtedy na orki, czy tam gdzie byłem. Ja byłem tam na tym poprzężycie, tam gdzie kosiliśmy.
Orkisz zostaw na mój odcinek. Słyszysz?
No, bo ja w sumie u ciebie jeszcze będziemy zbierać to. Ty, a ty tam piątkę masz w tym ciapku?
Po co tam mamy gonić?
Albo szóstkę?
Trójka tylko jest.
Oj to. A szosowe da radę załączyć?
Szosowe właśnie są.
Czekaj teraz, bo ja tu kurde muszę szybko widzowie w kamerce to poprawić. Dobra. Mój, żem poszedł po sąsiada polu trochę.
Dobrze, nie po moim.
O, tutaj o, widzowie właśnie pszenżytko czeka jeszcze. Całkiem tutaj też jeszcze nam długo zostało. Ogólnie z pszenżytka to ogólnie ze zbiorów jestem zadowolony, fajnie to obrodziło w te plony, bardzo fajnie mi się to podobało. Rzepaku chyba 14 ton. Orkiszu nie chcę kłamać, ale chyba 17. I pszenżytka tam mamy 9. I tu jeszcze to pole właśnie zostało. Także całkiem fajnie. No i widzowie, będzie co sprzedawać, będą pieniążki. No i będą inwestycje, widzowie, w gospodarkę na pewno. Trzeba inwestować, nie sąsiad?
Trzeba, trzeba.
Trzeba się rozwijać, a nie cofać do tyłu.
Kierowcami na pasterkę.
O, jaka pasterka tam. Sąsiad chyba coś na telefonie tam ogląda. I tam się na kierowanie skupi. O, i już mnie już skasował. Zajładzie do Radę 2. O kurde, patrzcie, jaki skubany.
Hamulcy to tu nie ma. Czekaj, ja nawrócę tak, pięknie.
To do kościoła jak nawrócić.
Na rondzie.
No. Musimy też, żeby nam rondo zrobili gdzieś. I mnie, a sąsiada łachmyty.
<laughs>
Ty, ale gazu mu zdejmij, kurde. Zajedziesz zaraz sprzęta. Dobra, weź tam pasy przepnij.
Już.
Tylko czekaj, podepchnę to. O, już chyba kończy się, co?
Nie, nic się nie kończy. Łe, trzaśnij to maską. Opa.
Kurde, trzasnął jak od obory.
No, drzwiami.
Kurde, to zaraz pełna przyczepa będzie.
No, dajemy tylko po ile? Po 8 czy po 10 belek?
A ciapina da radę?
Co ona nie da rady?
No to dawaj, to będziemy, sprawdzamy. Testy widzowie ciapka dzisiaj, o kurde, bo mnie telepie.
I od drugiej strony zajedź sam tą belką.
Tam, bo to nie dosięgnie.
Łe! Bo burta szczeliła.
O o ja pierdzielę, burtę tam otwieraj.
Czekaj. <laughs> Już.
Bo zaraz w kosmosie będą. Tylko lipę, kurde, sąsiad zrobię, bo mogę to tylnią burtę w tej tylnej też zdjąć. Bo ja nie wiem, czy tam wejdą te trzy.
Tam chyba wejdą.
No ty tam żeś ładował, to nie wiem, a ja w tamtym sezonie to tylko tą szarą, żebym wlatywał.
Chyba.
Czekaj, dopchnę.
No.
Czekaj, bo tu kurde.
Bo ja se kucnę.
Dobra, bo tu krzywo tą dobra, może być, nie spadnie chyba, do góry nie poleci.
Zostaw. Oby.
Także chyba co, sąsiad, nie wiem czy... A, dobra, no to lecimy w drugą. To widzowie pewnie zrobię wam cięcie znowu, bo się zajedzie.
Ile ty tych cięć dzisiaj robisz?
Bo kurde.
Ty, ja w tą stronę pojechałem.
No to w drugą. O ja pierdzielę!
Łe, bo... Ty, bo mi... Ty, bo ja nie mogę ruszyć.
Kurde, sąsiad ciapka obali prawie. Dobra, widzowie, dobrze, tu rewers to.
Weź ty podjedź. Bo ona na dyślu się trzyma.
Jadę. Ja pierdzielę, no sąsiad, co ty żeś narobił?
Kurde, po ziemniakach jeszcze sąsiada będzie darć się na mnie.
O!
Co ja mam ci tu zrobić? No bali zaraz ciapka. Czekaj, ja ci dyszel przekrzywię może.
Ja nie wiem co rób.
Kurde, sąsiada, ziemniaki takie ładne.
Czekaj, 3, 4, opa.
O dobra, bo ja chciałem ci ten. Czekaj, stój!
Ty, dyśla nie połamało?
Kurde. Dobra, nawracaj tu na rondzie. O kurde!
O, jak zaszarpało.
A, żem, kurde, ale dobrze pod ramę poszło. Dobra, widzowie, to my lecimy z sąsiadem i widzimy się, już będziemy blisko. Dobra, widzowie, my już ciśniemy, sąsiad to. Zjechał, mnie przypuszczał. Bo widzę, jeszcze taka lipa była, że kurde belki spadły. Trzeba poprawić. Czekaj.
Ale będzie trzeba chyba jeszcze raz. Bo coś i tak widzę, że one są krzywo. Ta tylnia tak, te pasy źle zarzuciłeś.
No bo sąsiad, bo ty siły nie masz w tych witkach, zamiast coś pasy mocniej spiąć, to ty. Ja my tu widzę, o kurde, się ciemniej zrobiło, chmura naszła. By nie padało.
Żeby nie zaczął lać jeszcze.
No kurde, no właśnie, bo jeszcze u ciebie trzeba zabrać. Dobra, tylko powoli, kurde, bo wywali zaraz tą przyczepę. Dobra, stój! Ty to sąsiad to chyba na loterii, nie?
Ale co?
No co?
Czekaj, ja ją odepnę.
No kurde, moje widły!
Dwa. <laughs> Co to się stało?
Bolec wypadł. Czekaj.
O ja.
Weź odjedź.
Łe, czekaj.
Albo...
O, czekaj. O, było coś. Czekaj. Cofnij.
Dobra, weź odjedź.
Mam, o.
Kurde.
Ja podjadę.
No stój teraz!
<laughs> Ta, postoję.
Aj, ty sąsiad, ty się nadajesz do tej roboty, widzę jak widły do gnoju.
Widły się nadają do gnoja.
No, ale ręcznie trzeba robić.
A. Ja tylnią odepnę, podjadę, tą odepniemy i tą zapniemy i później tego.
Co ty sąsiad mi tu gadasz, weź odpina, zapina, to mnie lepiej nikogo nie odpinaj, nie zapinaj.
A.
Zostaw tak jak jest.
To zapiąłem, już zostawiłem. Ja ją zgaszę, po co ma pykać?
Nie no, nie chodzi. Paliwo wypalić, no jeszcze, no tak, podkręć ją. Będzie zatarta, a potem sąsiad pomóż.
Ty.
Pożycz forsznita, bo ja nie mam sprzętu.
Chip tuning, ej, ty. Robimy chip tuning Władkowi? Plus 20%?
O kurde, ja zapomniałem, że tu takie te są.
O Jezus Maria.
To weź tam.
Czekaj.
Luknij, zobacz, czy to ten, ja to będę po prostu ładował, a ty tam się zaopiekuj nimi.
Okej.
Widzowie, jakby dwie wziąć? A nie, ale dobra, możemy dwie spróbować. Nie wyżej.
Okay.
Dobra, widzowie, cyk. Kurde. Stój, coś się zostaw tą belkę się w spokoju.
Okej.
Ja tu umiem turem operować.
Ja tu stanę, żebyś ich nie przesunął.
No to dawaj, no. O, dobra.
O, a, moje nogi.
No po co podkładasz? Trzeba dupę się odwrócić.
Żebyś mi się na dupę patrzył. Sąsiad, sąsiad.
Jo, za belki mnie widział.
O, tak, skąd wiesz? Może przezroczyste masz je?
Aj, sąsiad, sąsiad, co ty nagadasz za głupot? Dobra, mów tam i lepiej, żeby burta w drugą stronę nie poszła, bo te drewniane są.
Jak ci powiem. <laughs> Właśnie wiem, takie słabe.
A pierdzielę tą przyczepę.
Jak ci powiem stop, to stop.
No z Władziu to ciężko że tak na zawołanie.
O, ty, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu trochę. Hop.
Co ja będę skakał? Co ty tam hop mi mówisz?
Hop, stop. Hop, bok, stop. Ci zaśpiewam zaraz.
Ty to sąsiad widzę, że chyba maczugę ci zgrzał. Chyba coś szpącisz.
Ty szpącisz. A to szpąci to nie jest to młodzieżowe słowo roku? Lub co tam to?
No coś tam mówią tam widzowie, jak tam widzowie sądzicie? Szpąci dobre?
Powinno być oporowo.
O ty tam.
Oporowo powinno być.
O ty sąsiad taki oporowy, że ciapka prawie wywrócił.
<laughs>
Góry kłami. Ja by się nie śmiał, bo jak ci ten ciapek by przygniótł, to ja nie wiem, co bym zrobił.
To byś stracił sąsiada. A ty byś się już cieszył.
Jakbym się cieszył?
Bo moje byś pola wziął.
Nie wziąłbym, no jakbym miał wziąć? To inny by wziął, dlatego bym się smucił, jakbym wiedział, że ja biorę, to bym się cieszył jak dziecko z zabawki.
A. Skąd wiesz, że na ciebie nie są zapisane? Co nic?
Jo, ty byś na mnie zapisał, sąsiad, ty jo.
No nie, no nie.
Ja bym prędzej rękę sobie dał uciąć, że ty nie byś na mnie zapisał.
<laughs> Daj nóż, to ci obetniemy.
O kurde.
O, moje nogi! O!
O, to sąsiad, to trzeba uważać.
O.
Nie podchodzić, tak to trzeba, widzisz.
To trzeba umieć ładować.
O, sąsiad, ty to tam widłami sobie możesz poładować co najwyżej. Ale ręcznymi.
Hej, siup.
Czy jakieś zostaw to. Czy nie zmienię nic.
Ty, to do... A nie, bo do ciebie też pojedziemy zbierać, to tobie dam moją tą drewnia, tą metalową zieloną, a ja sobie wezmę twoją dużą. Okej? Tą szarą.
A po co? A po co? Przecież my zabierzemy to.
A, bo...
O kurde, bo tu chyba tam musisz kurde popchać tamtą chyba jeszcze lekko.
Zabierzemy to na raz? O. Właśnie nie, bo burtę wygniesz. To czekaj, na 3, 4, albo spróbuj. Podejdź do trochę.
Coś takiego? No nie, ona kipnie zara.
A jeszcze.
O, dobra, no. Oj, dobra, to weź tam ją podepnij trochę plecami.
Mam.
Podepnij ją plecami i będzie elegancko. Widzowie, jeszcze będziemy chyba to sprzedawać dzisiaj. O kurde, spadło fest. Sąsiad silny to. Czekajcie, cyk. Poprawimy. A tu jeszcze jedna jest skubana. Już myślałem, że ostatnia.
Tą przyczepę, ty to masz tą małą, sąsiad.
No a ty jaką niby masz? Ty masz taką samą. Tylko że metalową.
No. No. Ty. Ja chyba, sąsiad, pojadę tego. Jakąś przyczepę do bel pożyczyć. Na to moje pole tam. Zależy, ile będzie. Albo na owiec pożyczę przyczepę, albo tam.
To rób jak chcesz, ja tam o. Swoje mam jakoś.
Ale co za... Tylko wiesz co, z naszymi to wiesz, jak to będzie. A tak to załaduję sobie 10 20 belek i pojadę.
No a tu ile załadujesz?
30.
Ty załadujesz 20. A dwie.
Też, ale to jeszcze nie wiem, bo zależy, jak będę, czy pojadę prosto sprzedać, czy nie. Zobaczę. Ty sprzedajesz od razu, czy nie?
Ja sprzedaję od razu, jestem z Darkiem dogadany. No tak jak musimy jeszcze.
To odpinamy, czy jak?
Co ty chcesz tam odpinać?
A bo ty jedziesz się teraz sprzedać, czy co?
No to w sumie mogę, jo, to dawaj. To ty sobie już napolecisz tam, tylko żeś ustaw ją na równo, żeby...
Czy ci wziąć jedną?
Nie, to ja polecę sam. Ładzie da radę, bo ten ciapek to widzę, że się dławi jak... Szkoda ciapka. Ci pokażę, jak prawdziwa maszyna jedzie. Dobra, widzę, cyk, podjeżdżamy. Pyk, pyk. I ogień. Pa, jak jedzie.
Ty, to ja mogę jechać pierwszy jednak.
No to dawaj, bo kurde, pod górkę już słabnie, bo tu o. Dobra, widzowie, lecimy. No pewnie całe nie wiem, czy to zdążę z wami dowieść. Bo trochę jest do jazdy, jakby nie patrzeć. Chociaż w sumie nie, bo to tutaj jest bliżej. Bo to już sorkisze to sprzedam osobno, bo tak jak mi się nie zmieszczą, a... Tam też chyba jakoś dużo nie ma. Może dyszka jest. Trochę więcej to. Widzowie, lecimy szybko sprzedać i... Tutaj o, przez las tam skręcamy, już u Darka jesteśmy to.
To elegancko, kurde. Płatki telepie. Gdzieś widzowie, patrzcie, jak go tak rzuca. Trzymają się belki? Trzymają. Nie no, Władzio to jest Władzio. Widzowie, co jak co, jak to jeden taki mówi popularny. Władzio to jest Władzio. Ładnie mruczy. Pyrkocze. Z rewersikiem elegancko. A co to sąsiad stoi? Dobra, ja się nie zatrzymuję, jadę.
Ja nagrywam, jak leci ten Władzio.
Kurde. No kable mi odpiął.
Nic się nie odpinałem.
Odpinałeś, bo sykło.
<laughs> I co sykło? Chyba hamulce w 30.
No jak nie odpiąłeś? Aj, sąsiad. No, nie odpiąłeś, nie wcale. Mi tu szarpniesz, wyrwiesz kable, będziesz płacił. A widzowie, z tym sąsiadem to ja wam powiem, że to coraz gorzej. No takie się tych TikToków no ogląda, jak widzicie.
Cześć!
Zaraz tym widłami widzowie nabił, nasza szujka. Jeszcze będzie mi drogę zajeżdżał. Z przyczepami widzowie jadę, to może katastrofa być, a to będzie mi jeszcze drogę zajeżdżał. O, tylko pokazać, tak jest panowie. Się śmieją widzowie z niego. No i mówię, z tym sąsiadem to powiem wam coraz gorzej. Z deklem ma. Tu widzicie, tu prawie ciapka obalił. Sąsiad to się nie nadaje do roboty.
Takich dwóch to nawet czterech nie ma.
No mnie jeszcze tu słyszy. Podsłuchuje mnie. Widzowie, z tym sąsiadem to się nie da, on mnie tylko musi podsłuchiwać, musi wszystko wiedzieć. O kurde, Władzio. Dawaj. Widzowie, lekka górka i Władziu pyta już. Belki się tam trzymają, trzymają. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Władziu, drapaj, drapaj. Pąki ładne, nówki. Gdzie tam coś przebiegło, chyba z jeleń jakiś. Za nami. Dobra, tutaj skręcamy i tu już zaraz jesteśmy u Darka, także widzowie, szybko pójdzie. Dareczka naszego tutaj dobry znajomy. O, to właśnie słomę skupuje, bo on albo na kotłownię też sprzedaje, albo rolnikom. I u niego można sobie śmiało zostawiać. Bo sobie tam, wiecie, marżę jakąś narzuci lekką i jeszcze do przodu ma.
To spoko zioło tego. Spoko chłop. Czekajcie, tu się tu jechało? Tu się tu jechało, dobra. Też widzicie, o. Wyczwarów nakupływał. Prasę też, krona. Byle jaką kronkę. Taki to pożyje, widzowie, a my o, nadal Sipma. Ładzio i... Albo tego Forsza i haja. Tu też o Deutz-Fahry. Dobra, widzę, zajeżdżamy. Pokażę, żeby wszystko było udokumentowane. Stój. Pyk. Poszło. Teraz pyk. No i widzowie, całkiem fajna sumka nam wpadła. Jeszcze mamy te z Orkiszu, także to już widzowie pewnie u sąsiada zobaczycie. My będziemy sobie już kończyć. Wracam właśnie tam do niego i tą przyczepę mu daję i będziemy lecieć do niego. Także widzowie, to już kontynuację zobaczycie u niego. Więc widzowie co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, no to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika wraz z dzwoneczkiem, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Skorzystać z opcji podbijania filmu również możecie, będę bardzo wdzięczny. Film trafia do większej ilości odbiorców. Napiszcie w komentarzu hashtag Władek, jak ktoś został do tego momentu. Ja wam na pewno przypnę serduszko. No i widzowie, dajcie też znać, jak tam daily wam się podoba. Będę pewnie widział, czy po liczbach, po wyświetleniach, czy podoba wam się, czy się nie podoba. To się okaże, więc widzowie co? Do następnego. Na razie, trzymajcie się, cześć.